Ostatnio, robiąc wiosenne porządki w swojej kolekcji gier pudełkowych na pecety, z niedowierzaniem odkryłem, jak wiele niedostępnych już cyfrowo perełek mieści się tuż pod moim łóżkiem. Jako że większość z nich to tytuły na tyle stare, że odpalą właściwie na każdym współczesnym komputerze czy laptopie, postanowiłem zebrać się w czterdziestym piątym zestawieniu fajnych gier na pecety, do którego oczywiście obejrzenia jak zwykle zapraszam. A zaczniemy prawdziwą bombą, która w dwa tysiące trzecim roku właściwie na nowo zdefiniowała gatunek arcade'owych gier wyścigowych, a patenty wówczas w niej użyte po dziś dzień spotkać można w takich seriach jak Forza Horizon i pokrewne. Stworzony przez legendarne studio Black Box Need for Speed Underground to jedna z najlepszych odsłon serii traktująca o nielegalnych wyścigach samochodowych, która po ciepło przyjętym, aczkolwiek mocno niedopracowanym Hot Pursuit dwa zrobiła ogromny skok jakościowy, wpasowując się przy okazji w szalejący na świecie trend wylansowany przez filmowych Szybkich i Wściekłych. Ta niesamowicie dynamiczna i świetnie wyglądająca nawet dziś gra oferowała właściwie wszystko, czego mógł zapragnąć fan czterech kółek, zaczynając od naprawdę imponującej i błyszczącej na wszystkie możliwe sposoby oprawy wizualnej, świetnym modelu jazdy, który doskonale sprawdzał się nawet na klawiaturze, a kończąc na doskonałej oprawie audio i rozbudowanym tuningu kolejno odblokowywanych fur. Nic zatem dziwnego, że produkcja Elektroników przyjęła się naprawdę świetnie i już w dwa tysiące czwartym roku wydano jej kontynuację, która dodawała nieco bardziej rozbudowaną fabułę, ale przede wszystkim możliwość swobodnego poruszania się po mieście.
Hello, Butt Nuggets.
Podtytuł Underground w tamtych czasach był na tyle modny, że postanowiło skorzystać z niego również studio Neversoft, wydając kontynuację serii Pro Skater, wracając jednocześnie na pecety po rocznym rozbracie z tą platformą. Tony Hawk's Underground dwa World Destruction Tour zdecydowanie bardziej niż poprzednie gry cyklu stawiał na fabułę, osadzając w głównych rolach tytułowego Tony'ego oraz znanego z telewizji M T V Bama Margery, którzy dzieląc się na dwie drużyny postanowili wybrać się w destrukcyjną trasę po całym świecie, wywijając najlepsze i najbardziej efektowne triki na deskorolce, jakie można sobie tylko wyobrazić. Gracze, wcielając się w nowo pozyskanego członka ekipy, mieli natomiast za zadanie wykonywanie przeróżnych czynności zlecanych przez swoich zwariowanych przełożonych, co przekładało się nie tylko na zabawne sytuacje, ale i zmiany na samej mapie, która podczas zabawy niejednokrotnie ulegała destrukcji, odblokowując tym samym dostęp do ukrytych miejscówek i zadań, które można było wykonać. Teoretycznie zatem core rozgrywki znany z poprzednich części się nie zmienił i gra zaczynała już mocno trącić odgrzewanym kotletem, niemniej jej wykonanie, a przede wszystkim społeczność wokół niej skupiona były tak dobre, że Underground dwa wręcz nie pozwalał oderwać się od komputera.
We're your conscience. We're part of our role Is to help you be the god.
Kiedy po raz pierwszy zapowiedziano kontynuację kapitalnie przyjętego Black and White z dwa tysiące pierwszego roku, wszyscy gracze byli zachwyceni. Jako że pierwsza część właściwie co chwila zgarniała różne nagrody roku, recenzenci rozpływali się wręcz nad jej jakością i nowatorskim podejściem do strategii, a sam Peter Molyneux traktowany był jeszcze jako geniusz, a nie śmieszny wujek, którego nie można brać na poważnie, nikt nawet nie próbował podważać tego, że najnowsze dzieło Lionhead Studios będzie absolutnie najlepszą grą, jaka kiedykolwiek ujrzała światło dzienne. Niestety przeciągający się proces developingu oraz problemy finansowe samego studia spowodowały, że wyczekiwana produkcja zadebiutowała w opłakanym stanie technicznym, obfitując w wiele błędów i niestabilności w optymalizacji. Graczom również nie do końca spodobało się zdecydowanie bliższe klasycznym strategiom podejście do tematu rozgrywki, która umożliwiała budowanie murów, klasycznych oddziałów, a nawet posiadała standardowy pasek budowania, których brak przecież tak bardzo odróżniał oryginał od pozostałych gier tego typu. Pomimo wskazanych niedogodności, Black and White dwa wciąż zachował jednak fantastyczny klimat znany z pierwowzoru, przepiękną oprawę audiowizualną oraz uwielbianych przez fanów pomocników w postaci wrednego diabełka i świętobliwego anioła. Polecam. W dwa tysiące trzecim roku poza kapitalnym Need for Speedem wyszła jeszcze jedna gra, nad którą cmokano z zachwytu praktycznie na całym świecie. Znany wam zapewne studio Visceral Games, które dostarczyło choćby bestsellerowego Dead Space, zostało oddelegowane przez Electronic Arts do stworzenia gry komputerowej opartej na bazie zakończenia filmowej trylogii Władcy Pierścieni o podtytule Powrót Króla. Jako że gra korzystała z oryginalnej licencji i skonstruowana została na modłę slashera ukazanego z izometrycznego punktu widzenia kamery, umożliwiała ona nie tylko wcielenie się w skórę jednej z dziewięciu kultowych postaci występujących w filmie, ale i rozegranie całej kampanii w trybie lokalnej kooperacji z kumplem na jednej kanapie. Elektroniczny Władca Pierścieni posiadał niezwykle dynamiczny model walki, który opierał się na atakach konwencjonalnych, przeplatanych magią i korzystaniem z broni miotających, a wszystko to można było oglądać w naprawdę imponującej oprawie wizualnej, która po dziś dzień robi niezłe wrażenie. Moim skromnym zdaniem Powrót Króla to jedna z najlepszych gier, jakie możecie ograć w tym uniwersum.
To tylko spotkanie pokazowe, jednak ogromne zaangażowanie piłkarzy obu ekip pozwala nam liczyć na to, że będziemy świadkami ciekawych zawodów.
Niedawny blamaż Konami przy okazji eFootball, który praktycznie nie posiadał żadnych cech wspólnych z zasłużoną serią Pro Evolution Soccer, nie powinien mieć przełożenia na ciepłe wspomnienia z dawnymi kopankami tego dewelopera dzielnie walczącymi z monopolizującą się na rynku serią FIFA. Wydany w dwa tysiące szóstym roku P S sześć to według mnie eskalacja popularności cyklu w naszym kraju i szczytowy moment wojny pomiędzy graczami, którzy podzielili się na dwa obozy fanów przekrzykujących się wzajemnie, która symulacja piłkarska jest lepsza. Obiektywnie rzecz ujmując, trzeba przyznać, że w latach dwa tysiące trzecim do dwa tysiące szóstego królem piłki nożnej na wirtualnych boiskach zdawał się być produkt japońskiego producenta, co postanowiono również wykorzystać w naszym kraju, zatrudniając w roli komentatorów wziętych wówczas dziennikarzy sportowych Mateusza Borka i Romana Kołtonia, którzy może nie wypadli tak dobrze jak duet Szpakowski-Szaranowicz z FIFA, ale stanowili miłą odmianę dla ucha grających. Pod względem rozgrywki P S sześć to natomiast delikatnie usprawniony model znany z trzeciej, czwartej i piątej części cyklu, które oferowały zdecydowanie bardziej dynamiczną i płynną formę zabawy względem cyklu od E A Sports. Miłośnicy klasycznych platformówek na przełomie milenium nie mieli lekko, ponieważ w czasach, kiedy na konsolach szalały takie klasyki jak Crash Bandicoot, Spyro czy Ratchet and Clank, w Polsce mogliśmy pograć co najwyżej w rodzimego Kangurka Kao, który wprawdzie stanowił całkiem niezłą alternatywę, ale jakością odbiegał od hiciorów z pierwszego PlayStation. Wykorzystując platformówkową posłuchę na rynku, studio Argonaut Games stworzyło zatem niezwykle sympatycznego oraz ikonicznego krokodylka o imieniu Croc, który przemierzał kolorowe krainy, zbierając diamenty, pokonując kolejnych przeciwników oraz przede wszystkim ratując swoich przyjaciół z niewoli. Croc Legend of the Gobbos być może nie był tak zaawansowany i ładny graficznie jak jego konsolowe kuzynostwo, niemniej posiadał tę samą wciągającą i satysfakcjonującą formułę zabawy, która bardzo często kończyła się na zasadzie syndromu jeszcze jednego poziomu. Pomimo cukierkowej oprawy graficznej oraz niskiego poziomu przemocy, pierwsze spotkanie z Krokiem nie należało do łatwych i przyjemnych, ponieważ gra posiadała dość pokraczny system sterowania przy zachowaniu całkiem wysokiego poziomu trudności. Moim zdaniem jednak warto się przemóc i wrócić do krainy Gobosów, poznając ich losy do końca, ponieważ ta gra zwyczajnie na to zasługuje. Jeśli jesteśmy już przy klasykach, nieco starsi gracze, którzy pamiętają złotą erę automatów oraz tłumy kłębiące się w przeróżnych salonach gier, na pewno kojarzą serię Outrun debiutującą jeszcze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. dwadzieścia lat później Sega zdecydowała się wydać specjalną i odświeżoną wersję tego klasyka, stanowiącą jednocześnie piątą główną odsłonę cyklu, ponownie wykorzystując oficjalną licencję firmy Ferrari, dzięki czemu gracze mogli zasiąść za sterami jednego z dwunastu wiernie odwzorowanych modeli aut, zawierających nawet autentyczne parametry czy też dźwięki wydobywające się z ich silników. Sama rozgrywka w trybie klasycznym pozostała natomiast praktycznie niezmieniona w stosunku do oryginału i polega na przejechaniu wszystkich odcinków trasy w odgórnie przydzielonym przedziale czasowym, omijając przy tym liczne przeszkody i starając się zaimponować partnerce, którą wieziemy obok.
Outrun dwa tysiące sześć Coast to Coast poza klasycznym trybem oferował jednak znacznie więcej, ponieważ twórcy zatroszczyli się na przykład o solową kampanię, w ramach której przydzielano grającym różne zadania do wykonania, a także tryb jazdy z niezwykle kreatywną dziewczyną, której zachcianki podczas jazdy należało realizować, aby zyskać jej sympatię. Dzisiejsze zestawienie kończymy zdecydowanie najmłodszą grą ze wszystkich podanych wcześniej, ponieważ Wanted Weapons of Fate wyszło w dwa tysiące dziewiątym roku, debiutując jednocześnie na komputerach klasy P C, PlayStation trzy oraz Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Za produkcję tego bardzo solidnego cover shootera odpowiada szwedzkie studio Grin, które możecie kojarzyć choćby z dwóch pecetowych odsłon Ghost Recon Advanced Warfighter, kontynuacji Bionic Commando oraz kiepsko ocenianego Terminatora Salvation. Wanted to jednocześnie kontynuacja ciepło przyjętego wśród krytyki filmu o tym samym tytule, przedstawiającego losy księgowego Weasleya, który na przełomie sumy niefortunnych zdarzeń dowiaduje się, że jego zamordowany przez nieznaną organizację ojciec był zawodowym zabójcą. Szukając zatem zemsty za śmierć swojego rodziciela, chłopak postanawia rozwinąć swoje własne mordercze umiejętności, wkraczając w szeregi Bractwa Zabójców, a jedną z podstawowych umiejętności, które wyniósł ze swojego szkolenia, jest możliwość podkręcania pocisków, likwidując tym samym przeciwników skrywających się za różnymi przeszkodami. Jeśli lubicie cover shootery w stylu Gears of War, Wanted będzie dla was bardzo dobrą grą, którą możecie odpalić. I to by było na tyle, jeśli chodzi o czterdziesty piąty odcinek Fajnych Gier na Słabe Pecety, w którym zaprezentowałem wam ciekawe tytuły w wersjach pudełkowych, których niestety nie zakupicie już w żadnym sklepie cyfrowym. Jeśli znacie jakieś inne produkcje na pecety, które ugrzęzły w podobnym schemacie, dajcie proszę znać o tym w komentarzu, a ja postaram się odnaleźć te gry i przedstawić je w kolejnych odcinkach. Tymczasem żegnam się z wami i zapraszam do oglądania pozostałych materiałów. Na razie.